Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Filiżanka kawy z wróżką. Tu parę dni, moi drodzy, nie było filmiku, ale oczywiście są też inne obowiązki i czasem, moi drodzy, tak to właśnie wychodzi, że się nie zdąży nagrać. Że się nie zdąży, że się pominie i człowiek później mówi, no tak, kurczę, szybko ciemno się robi, a przy tym sztucznym świetle, wiecie, jak ja nie lubię nagrywać, moi drodzy. No ale też rzeczywiście mam obowiązki po południu, także widzicie, to tak to czasem jest. Tu chciałam się skupić teraz, moi drodzy, jakieś zwycięstwo tutaj do Was, ale wszystko jest bardzo jakieś takie zmienne w tej chwili. Tutaj jakaś literka N, ja bym powiedziała, a z drugiej strony K, ale bardziej to mi na N wygląda. Ktoś idzie, moi drodzy, w nieznaną jakąś przygodę, podróż, ale jest tu, moi drodzy, też V, jest takie zwycięstwo, ale ono jeszcze z boku stoi i się tak jak gdyby przygląda. Tutaj idziecie w coś nieznanego, jak gdyby, ojej, by mi wypadła filiżanka. Trzeba za ucho trzymać. Dobrze, moi drodzy, idziecie w coś nieznanego. Ja to wyczuwam, że jest, moi kochani, tutaj osoba, tutaj jest twarz kobiety, która patrzy w stronę zwycięstwa. Osoba, która mnie ogląda, patrzy, że tak naprawdę to zwycięstwo jest w zasięgu ręki. Tu jest postać kobiety, oczy, nos i tylko spogląda, prawda? Ale ta osoba, która mnie ogląda, ona wie, że jest na dobrej ścieżce. Że dobrze w tej chwili to, co robi, to jest to, co powinna wykonywać. Tutaj, moi drodzy, jest takie ucho. Idzie do Was jakaś ważna wiadomość, kochani. Ważna wiadomość. Taka niespodziewana. No dobrze. Ta wiadomość może być od kobiety. Jeszcze tyle powiem. Tu, kochani, jest twarz. Osoba, która Możliwe, że bardzo dużo myśli o innych i to widać. Tutaj, moi drodzy, też jest tak, jak gdyby ktoś właśnie, tutaj też ucho, ale to też tutaj powrócę jeszcze, bo mi się tak skojarzyło to, moi drodzy. Tutaj popatrzyłam tak, jak gdyby osoba, ktoś rozmawiał i długie rozmowy telefoniczne ktoś prowadzi. Tak, to chciałam powiedzieć. I możliwe, że to już jest, ale ktoś tak jak gdyby z kimś prowadził długie rozmowy telefoniczne. Tu zobaczcie, moi kochani, tutaj idzie bardzo dużo spełnienia. Są tu, tu jest numer 3, 5, 17, ale tu chciałam powiedzieć, moi drodzy, że jest tak, 35, ale tu są takie rozsiane w różnych miejscach. Tu jest piątka bokiem, tutaj jest też piąteczka, tu jest też piątka. W różnych, a 5, 5, 5 to są anielskie liczby, to jest spełnienie, to jest, moi drodzy, odpowiednia wasza ścieżka. Idzie ogromne powodzenie, idzie sukces, który jest koło was, może jeszcze tego nie widzicie. Ogromne spełnienie. Te piąteczki są poprzekrzywiane. Tak. Te piątki są tak jak gdyby w nawiasach. I 23, i 17. Piątek nawet jest więcej jak 3. Jest dużo zamieszania teraz, takiej jakiejś bitwy koło was, moi drodzy, takiej konkurencji nawet. Może macie wiele spraw na głowie, myślicie o ograniczeniach, myślicie, martwicie się bardzo. Ale tu wspominacie też dużo przeszłości, co by było, jakbyście zrobili tak albo jeszcze inaczej. Nie wspominajcie, nie siedźcie w przeszłości, tylko działajcie. Bo, moi drodzy, za kolejny rok nie będziecie wiedzieć tak naprawdę, może powiem tak, tu się pokazało 300, tak jak gdyby 60, 375 dni za rok i kawałek. Naprawdę czeka Was bardzo duży sukces, bardzo duże osiągnięcie. Będziecie spełnionymi osobami. Od teraz za rok.
I może jeszcze parę dni z takim malutkim haczykiem, ale naprawdę z malutkim. Także za rok czasu, można powiedzieć, idzie bardzo duże spełnienie, zwycięstwo. Wyjaśnią się wasze sprawy dokumentnie. Będziecie spełnionymi osobami. Będziecie spełnionymi osobami. Jest nad wami bardzo duża ochrona. Jest, moi drodzy, sukces do roku czasu. Pomimo, że wy nie wierzycie, jest tu znak zapytania. Ja widzę, że wiele osób nie wierzy w to, co ja mówię. Nie wierzycie samym sobą, ale wierzcie w swoje siły, w swoje umiejętności, rozwijajcie swoje talenty. Nie poprzestawajcie, bo to wam się opłaci. Inicjał E tutaj się pokazał. Inicjał E, E tak bokiem. Tutaj naprawdę macie bardzo dużą szansę, ale nie można poprzestawać, trzeba działać. Trzeba usilnie działać. Szczęśliwa ta filiżanka, moi drodzy. Bardzo szczęśliwa, bardzo pomyślna. Trudny wybór jeszcze przed wami w tej chwili. Może tak do 2-3 tygodni będziecie się zastanawiać, moi drodzy. Możecie poczuć się troszeczkę, jakbyście byli w pułapce. Ale tutaj pamiętajcie o tym, że jeśli macie zamiar coś w życiu robić i macie jakiś plan, to śmiało działajcie. To śmiało działajcie, bo tutaj dla Was jest bardzo duży, moi drodzy, sukces i powodzenie. Także nie zastanawiajcie się, tylko działajcie. I to Wam powiem, że musicie tylko w to uwierzyć. Tak, tutaj, moi kochani, też ja myślę, że dla niektórych potrzebny jest jakiś masaż albo aerobik, jakieś ćwiczenia. Komuś mogą dokuczać plecy czy kości, coś potrzeba zmienić. Nie siedźcie tyle w jednym miejscu, moi drodzy, róbcie sobie przerwy w siedzeniu. Siedzenie nie służy w jednym miejscu.
Tutaj macie bardzo dużo ambicji, bardzo dużo intuicji, osoba z bardzo dużą intuicją. Możliwe, że też intuicja, która no po prostu działa na waszą korzyść. Dużo doświadczenia możliwe, że macie w jakiejś dziedzinie związanej z wróżeniem, a nawet możecie mieć intuicję jako terapeuta, jako lekarz, jakaś osoba, która ma zdolności do uzdrawiania. Głęboko mogą być tu zakorzenione, może genetycznie, może jakieś tradycje rodzinne. Tutaj uzdrawianie, może robił to ktoś w waszej rodzinie, w waszym rodzie. Także, moi drodzy, zdolności uzdrawiające, zdolności lecznicze ktoś może mieć, ale też pomoc w postaci mentalnej dla ludzi. Mentalna pomoc. Ale też możecie się zajmować właśnie czy wróżeniem, czy są tu predyspozycje, są tutaj takie predyspozycje, możliwości bardzo ogromne macie. Nietypowe umiejętności. Ta osoba, która mnie ogląda, ma nietypowe umiejętności, zdolności. I najlepiej by było rozwijać się właśnie w tym temacie. Tak, tutaj jest troszeczkę takich rozproszonych energii, ale też jest tutaj mężczyzna starszy, tak jak to by był jakiś profesor, nauczyciel, osoba, która czegoś uczy, przekazuje wiedzę. To jest też tak, jakbym widziała, moi kochani, tutaj ta twarz, osobę starszą pustelnika, z dobrą wiedzą, z dobrym takim przekazem idzie do Was. To może być też ktoś, kto uczy, ale też ktoś, kto pisze książki. Może to być jakiś pisarz, osoba, która przekazuje swoją wiedzę dalej. I tutaj, moi drodzy, są jego uczniowie. On przekazuje tą wiedzę. Możecie mieć do czynienia, moi kochani, z taką osobą.
Tutaj jest skupienie. Też, moi drodzy, oczy bardzo się pokazują. Zwróćcie uwagę na swoje oczy. Tutaj, kochani, też jest potrzeba skupienia. Skupić się na ważnych sprawach w tej chwili, bo nie wszyscy może mają taką tutaj, może, nie wiem, czy rozproszenie wychodzi, potrzeba się skupić nad czymś. Nie wiem, nad jakimś projektem, nad jakimś dokumentem. Potrzeba skupienia, nie rozproszenia. Wszystko zależy od Was. Wszystko, moi drodzy, zależy od Was i tu jest to pokazane, że tak naprawdę jesteście, może Wam się wydaje, że jesteście na samym dole, że jesteście w takim trudnym położeniu, ale to jest tylko złudzenie, moi drodzy. Także wielu osobom może się wydawać, że jest ponad poziomem, że jest gdzieś nisko, ale to jest tylko złudzenie. Bądźcie wierni samym sobą, ja bym powiedziała też, bo czeka na Was bardzo dużo dobrych rzeczy, szczególnie rzeczy związane z Waszym rozwojem. Wy macie bardzo duże zdolności, bardzo duże zdolności, ale jeszcze tu mężczyzna, ktoś będzie Wam pomagał, ktoś, kto ma wiedzę, ktoś, kto jest bezpieczny w tej chwili, kto jest dla Was taką stabilizacją, pomoże Wam ugruntować wiedzę, dokumenty. Tutaj też jest taka korona, moi drodzy. Tutaj jest taka korona mała. Tu czeka Was awans na pewno. Tu jeszcze nie widzicie tego. Jeszcze tego nie widzicie, jeszcze może niektóre osoby nie czują, ale naprawdę jesteście utalentowana osoba, która mnie ogląda, z ogromnym talentem, z ogromną wiedzą. Tylko tą wiedzę trzeba ugruntować. Dobrze, zobaczmy, co powie tarot. Proszę tarot o dopełnienie czytania do tej filiżanki. Trzy karty wypadły, trzy karty.
No widzicie, tu, moi drodzy, wahacie się jeszcze. Jeszcze macie też dwa zajęcia być może, ale duże wahanie jest. Mogą przyjść jakieś oferty finansowe, oferty pracy. Tu potrzeba nauki, tu potrzeba, właśnie o tym mówię. Nie bójcie się i nie oszukujcie samych siebie, tylko, moi drodzy, działajcie. Uczcie się tego, co macie się nauczyć i skupiajcie się. Większe skupienie jest potrzebne. To Wam na pewno kradnie też czas, bo tutaj widać, że po prostu może sami też po prostu się troszeczkę oszukujecie. Uważajcie w tych dniach, szczególnie 2 miesiącach, na różnego rodzaju ucieczkę energii wampirów energetycznych. Uważajcie bardzo mocno. Tak, wiedza, która jest potrzebna, skupienie. Macie bardzo dużą ochronę w tej chwili i macie mentora koło siebie. I tak naprawdę osoba bardzo empatyczna, czujecie się właśnie tak, jakbyście byli, jesteście bardzo wrażliwi, bardzo utalentowani i naprawdę ta wasza wiedza jest potrzebna, kochani, po to, żebyście wy pomagali innym. Ta wiedza jest potrzebna. Tak, i tu będzie nowy początek, tak, całkowicie nowy początek. I to będzie zwycięstwo. Także, moi drodzy, wiedza potrzebna jest. Macie możliwości empatyczne, możliwości wróżenia, możliwości działania, rozwijania swoich talentów, uleczania, bym powiedziała, uzdrawiania. Tylko tak naprawdę trzeba w siebie uwierzyć mocno i działać. Nie oszukiwać samych siebie, tylko działać. Bo niektórzy nie wierzą sami sobie. Nie wierzą sami sobie, że mogą coś zrobić i gubią ten talent, bo tu jest zguba talentu też pokazana. Nie gubcie swoich talentów, moi drodzy. Co jeszcze do tego czytania? Powodzenie, podróż, moi drodzy, i tutaj też czeka na Was bardzo duża zmiana, moi kochani. Do kilku miesięcy można powiedzieć. Bardzo duża zmiana, bardzo duże powodzenie. Ktoś może zmieniać swój adres zamieszkania. Ale też, moi drodzy, to może być zmiana kraju nawet. Także tu bardzo dużo zmian na Was czeka. Dla niektórych to podróż, moi drodzy, też. Do kilku miesięcy będziecie awansować. Będziecie awansować wkrótce. Jesteście na właściwej ścieżce.
Czeka Was szczęście. Dobrze, kochani, bardzo dobre, bardzo dobre czytanie. Idziecie w nieznane, ja tak zaczęłam, ale to nieznane jest tak naprawdę dla Was dobre. Dobre. Zobaczmy jeszcze wszechświat, ale może tak wszechświat był. Może zobaczmy tą energię i zobaczmy karty intuicyjne. Jeszcze chwilkę jest czasu. Karty intuicyjne, przynajmniej 3. Co powinniśmy, jakie rady od kart intuicyjnych? Jakie rady? Jakie rady? Zadbaj o swoje sprawy uczuciowe, bo idzie do ciebie miłość. Zadbaj o swoje sprawy finansowe. Idą do ciebie też pieniądze. Idzie miłość i pieniądze idą. Idą sprawy urzędowe. I moi kochani, tak naprawdę wybory jeszcze. Wybór, wybór, wybór. Poprzez wybór będzie zmiana i słońce, czyli radość. Wybierzecie mądrze. Także wybór. Tam pierwsza karta w tarocie była też dwójka monet. Także czeka Was wybór, ale ten wybór będzie dobry. I jeszcze energię koło Was, moi drodzy, energię. Jakie są energie, jak można tutaj tą energię jeszcze poprawić? Zaraz zobaczymy, jakie są energie teraz. Energie, moi drodzy, musicie doceniać to, co macie. Jest zwycięstwo po waszej stronie i jest, moi drodzy, anioł miłości. Robicie wszystko z miłością, miłość do was przyjdzie. Tylko doceniajcie i, moi drodzy, tutaj tak naprawdę będziecie zwycięzcami. Już to jest koło was ta energia. A jak poprawić swoje wibracje jeszcze energetyczne, żeby tak naprawdę być chronionym, żeby ktoś tak czuł się mocniej, stabilniej? No, poprzez czakrę pokarmową, moi drodzy. Czakra pokarmowa, tu może być żółty, pomarańczowy kolor. Może za mało jecie, może źle jecie. Poprzez prawidłową dietę wzmocnić siebie i swoje zdrowie. Tutaj, moi drodzy, energetykę też może być mężczyzna, który jest koło was, smutny, zraniony, myśli dużo o przyszłości. On też może was tutaj tak naprawdę przeciążać i Moi kochani, żeby poprawić tą energię, trzeba zacząć rozmawiać z osobą, która jest koło was. To też jest mężczyzna, ale tutaj energetyka tak naprawdę smutnego człowieka. To może być też kobieta. Energia smutnego człowieka. Energia człowieka, który bardzo dużo myśli, mało mówi. I tutaj przy tej energii też trzeba popracować, porozmawiać, przerobić jakieś tematy z przeszłości. No i moi kochani, tutaj tak naprawdę dbajcie o dietę, dbajcie o komunikację prawidłową, nie zaniechujcie, żeby nie zaniechać komunikacji, żeby nie zaniechać, nie zaprzepaścić jakiejś osoby poprzez brak rozmowy, brak komunikacji. I ja tu myślę jeszcze, że doceniajcie to, co macie wokół siebie. To też zwiększy wasz przepływ energii. I moi drodzy, też dbajcie o prawidłowy kręgosłup, pierwszą czakrę, tak naprawdę czakrę podstawy. Tu się pokazuje Archanioł Ariel i Archanioł Michał. Także tutaj czakra pokarmowa i czakra podstawy. Wzmacniajcie. Czerwony, pomarańczowy, żółty kolor, takie jaskrawe. Można nawet się tak ubierać, bo jest jesień, moi drodzy, prawda? Jest taki vibe, takie uczucie, samopoczucie, że coś się kończy na jesieni. Ja akurat tak jesień kocham, w ogóle ja to jestem inna całkiem i ja to w ogóle bardzo dobrze się czuję w każdej porze roku. Umiem się odnaleźć i kocham 4 pory roku, ale kochani, tutaj najlepiej by było mieć koło siebie jaskrawe tony kolorów, odcienie żółtego, pomarańczowego, czerwonego, a nawet różowego. Także mieszajcie kolory, moi drodzy, nie tylko jesienne, tak jak u mnie tu na stole. Muszę zmienić już tak a propos w ogóle ten wystrój, bo już jest za długo, ale właśnie czerwony, różowy, nawet taki jaskrawy, pomarańcz, żółty. To da Wam energię. Jedzcie takie owoce też, moi drodzy, o tych kolorach właśnie, nawet fioletowe, żółte, mango jakieś. Mango to teraz jest czerwonawe takie nawet, dojrzalsze w sklepach.
Takie zielono-pomarańczowe też mango na zewnątrz jest, z tego co widzę. Także dbajcie, moi drodzy, owoce, cytrusy, mango, co tam w ogóle macie pod ręką, fioletowe winogrona, tak? Takie bardzo dojrzałe, ale też jabłka, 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 jedzmy jabłka, owoce, moi drodzy, owoce, ale też i warzywa, tak? No tutaj trzeba po prostu coś zmienić w swojej diecie, trochę lżej i wiecie, jak ja Wam powiem też po sobie, jak lżej się je i może bardziej takie mądrzejsze jakieś takie przyprawy, czy ta kurkuma, czy ten pieprz cayenne, czy cynamon, czy kakao, no to po prostu no, samo zdrowie, tak? Także wybierajmy mądrze, omijajmy, moi drodzy, fast foody, bo fast foody są bardzo niezdrowe i potem człowiek kiepsko myśli i potem człowiek się źle czuje. Najlepsze to są swojej produkcji, moi drodzy, przetwory, jeśli ktoś ma możliwość i jeśli ktoś ma czas i ktoś lubi, i swoje domowe jedzenie, które jest najzdrowsze. Zawsze staram się, moi drodzy, jak tylko mogę, nie kupować jedzenia przetworzonego. Teraz to już w ogóle mam na tym punkcie bardzo dużo zmian i po prostu jak tylko mogę, to jem swoje jedzenia i swoje po prostu jakieś albo z marketu, najmniej gdzieś z ryneczku, gdzieś z bazaru właśnie takie warzywa, owoce albo jakieś dobra z pola, z ziemi. Zawsze mnie to wzmacnia. Także nawet wczoraj jadłam sałatkę z selera naciowego, która mi bardzo smakowała. Seler, jabłko i moi drodzy, co ja jeszcze dodałam? I chyba same pietruszkę nawet tam dodałam, bo miałam, znaczy się pietruszkę, natkę. Takie nawet dwu-, trzyskładnikowe są najlepsze sałatki. Dobrze, ja Was będę zanudzać, moi drodzy, a ja mam dużo pracy jeszcze też, ale powiem Wam szczerze, że warzywa i owoce zawsze stawiają na nogi. No i oczywiście zioła, no to wiadomo, tak. No, ale warzywa, owoce to jest to, co kocham. No dobrze, dzisiaj troszkę pomarudziłam, bo mnie nie było i tutaj właśnie chcę, moi drodzy, dla Was jak najwięcej nagrywać, no ale czasem się nie daje, bo teraz już też Moi drodzy, nie lubię, nie czuję tego przy sztucznym świetle. Będę musiała się na pewno przełamać w tą jesień, zimę. Dobrze, przepraszam, że tyle gadam do Was, ale tak naprawdę bardzo lubię i wiem, że zawsze ktoś mnie słucha i wiem, że zawsze lubicie, moi drodzy. Ja wszystkich pozdrawiam oglądających stale. Pamiętam o Was, moi kochani, i bardzo kocham te fusy kawy, że to po prostu jest wielka pasja, wielka radość. No i do usłyszenia, moi drodzy, wkrótce. Myślę, że jak najszybciej będę nagrywać. Trzymajcie się ciepło i pamiętajcie o warzywach i owocach, bo to jest najlepsze, co może być. I pamiętajcie o tym, że wszystkie pory roku są wspaniałe. Do usłyszenia, kochani. Trzymajcie się mocno.